Dzień dobry w mojej piwnicy w dniu dziewiątym budowania ścianki. Najpierw będziemy lakierować. Ok, pierwsze co zrobię, to obejrzę, jak wygląda. I widzę, że no, te piaskowanie nie wyszło tak dobrze jak ostatnio. Jest całkiem sporo kawałków, które się odrywają. Czyli to jest minus wiercenia najpierw. No ale zobaczymy, jak będzie po, po lakierowaniu. No niemniej, do roboty. Lakierowanie już widzieliście na którymś ostatnim filmiku, więc nie będę opisywał. Za to mam bardzo ważne pytanie. Powiedzcie mi, jak się nazywa dokładnie ten typ filmiku, co oglądacie. Taki anty-slow motion, bo nie mam pojęcia i mówię zawsze, że na przyspieszeniu, na przyspieszeniu, ale to musi mieć jakąś nazwę. Jaką? A i żeby nie było, to jest bardzo ważne pytanie, bo poważnie nie wiem, a będę tego dużo używał. Ok, to lakierowanie skończone i zostało mi ogarnąć tamtę część, żeby wyglądało stosownie, sprawdzić, którędy idą kable i fajrant. Do roboty. I tu dochodzimy do najważniejszej kwestii, jako iż na tym obrazku będzie tak naprawdę tylko przesuwanie rzeczy i rysowanie kreską po ścianie. Kredką, Boże, nie umiem w polski. I rysowanie kredką po ścianie, to to, co bym chciał, to polecam zostać po pożegnaniu w tym filmie, bo tam będzie najważniejsza część. No, chociaż z drugiej strony, jak tak patrzę na to, co tam robiłem, no to to wygląda całkiem śmiesznie. Więc może jednak, jak chcecie, to oglądajcie. Ale ciągle najważniejsze na koniec. To teraz taki szybki update, co się właśnie działo. Nie licząc tego, że poprzesuwałem sobie te wszystkie płyty tak, żeby mi nie przeszkadzały, bo następne, co będziemy robić pewnie w przyszłości, to próba ustawienia jakiegoś stelażu z tamtych belek. Niemniej, aby to zrobić, muszę wiedzieć, gdzie mogę wiercić. I do tego przydaje mi się takie urządzenie. Jak mamy prąd, to sobie przyłożymy takie urządzenie i ono najedzie na kabel, to wydaje taki śmieszny dźwięk i pokazuje mi, gdzie jest kabel. Dzięki temu Mogłem sobie na całej ścianie narysować, gdzie ten kabel biegnie. Więc nie mogę tu wiercić, co będzie trochę problemem, bo to jest prawie dokładnie na wysokości końca płyty i będę musiał wykminić, jak przybić, jak przywiązać te płyty, tak żeby się trzymały, a żebym jednocześnie nie wiercił w tamtych miejscach. No ale da się zrobić. Niemniej, wydaje mi się, że tyle rzeczy na dzisiaj do zrobienia. Muszę jeszcze tylko wymyć te farbki, ale z tym już nie będę nikogo męczył. Więc tyle na dziś. I jutro będziemy jeszcze naprawiać to, co się popsuło przy gniazdach. Ale o tym jutro. Do widzenia i do naprawiania. Dobra, skoro jesteśmy po pożegnaniu, to teraz przejdziemy do najważniejszej części tego odcinka. Jak część z Was wie, część pewnie nie, dzisiaj jest finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc wpłacajcie pieniądze, bo trzeba pomagać. O Jezu, w ogóle taki off-topic, strasznie tutaj pachnie tą sosną. Będę musiał się bardzo przyzwyczaić do zapachu żywicy, bo będzie ciężko. Ale tak, wpłacajcie pieniądze.